Adam Jarubas. Adam Jarubas, człowiek, o którym można było napisać książkę, zapisał się na kartach historii tego województwa jako marszałek. Jako marszałek trzech kadencji przez dwanaście lat na tej ziemi służył naszym mieszkańcom. Najważniejsze jest to, że jest stąd. Nie przybywa do nas dzisiaj, bo jest kampania, bo jest taki czas, bo tak trzeba. Nie przybywa do nas, żeby się spotkać na pół godziny, jak to niejednokrotnie jest określane na kampanijnym szlaku, ale przybywał do nas przez te dwanaście lat i przybywa ciągle. Dla Adama, bo jesteśmy przyjaciółmi od dwudziestu lat, nie są obce problemy ziemi świętokrzyskiej, ziemi włoszczowskiej. Nie są obce problemy małych miejscowości, małych przysiłków. On te problemy zna i on te problemy rozwiązywał. I nadal te problemy chce rozwiązywać. To, co za nim przemawia, to przede wszystkim jest dobrym człowiekiem. Nie dzieli na lepszych, na gorszych, na jeden sort, na drugi. Dla niego wszyscy samorządowcy zawsze byli jednakowi, do wszystkich wyciągał rękę. Dla nas, dla Włoszczowy, najbardziej kluczowa i, i ważna inwestycja to oczekiwana obwodnica. czterdzieści lat Włoszczowa czekała na obwodnicę. I nikt, szanowni państwo, tego nie zabierze i nie powie, że jest autorem budowy tej obwodnicy. Bo autorem, autorem budowy tej obwodnicy jest marszałek województwa świętokrzyskiego kadencji dwa tysiące czternasty osiemnasty Adam Jarubas. I dzisiaj, jeżeli ktoś powie, że w Włoszczowie nie zostało nic zrobione, pojawiają się osoby na banerach, których znamy tylko z ekranu telewizyjnego, bądź przejazdem przez Włoszczowę. Raz na jakiś czas. Dlatego ja dzisiaj gorąco proszę i apeluję o udział w tych wyborach, zachęcam do tych wyborów, ale oddanie również głosu na osobę stąd, nie znikąd, nie nijakiego, tylko tego stąd, który stąd się wywodzi. Tu się urodził i z tym regionem jest związany. I na pewno nam będzie służył dalej. Szanowni Państwo, w dowód moich podziękowań za wszelkie dobro, które Adam Jarubas jako marszałek dla nas czynił, w imieniu mieszkańców pragnę gorąco podziękować, wręczyć okolicznościowy medal, który gmina Włoszczowa wydała, albowiem w tym roku dla nas wyjątkowa rocznica, czterysta osiemdziesiątolecie nadania praw miejskich w Włoszczowie. Jesteś pierwszą osobą, która ten medal otrzyma, z podziękowaniami dla, od wszystkich mieszkańców i również ode mnie.
Podjąłem tę decyzję z nadzieją, że jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie teraz, po tym okresie pracy, kiedy mamy za sobą wspaniałe doświadczenie obecności Polski w Unii, regionu świętokrzyskiego w Unii, podczas którego to okresu wiele nam się udało zrobić. W regionie świętokrzyskim zrealizowaliśmy inwestycje za ponad dwadzieścia miliardów złotych współfinansowane przez um, środki europejskie. I deklaruję, że niezależnie od tego, czy wygram, czy nie wygram, wierzę w to, że wygram, To dalej będę pracował tutaj dla ziemi świętokrzyskiej, dla ziemi włoszczowskiej, bo czuję się Państwa reprezentantem. Dziękuję za, za te głosy, za to wsparcie i proszę, dwudziestego szóstego maja bądźmy razem. Dziękuję.
Wierzę w to głęboko, że właśnie ten kandydat, który stoi przed nami, wniesie do tej polityki, nie tylko naszej, krajowej, ale tej europejskiej, ten swój poziom, bo kolega Adam Jarubas naprawdę jest człowiekiem o dużej, wysokiej klasie, zarówno inteligencji, jak i kultury. Dlatego dla mnie osobiście jest to zasadniczy argument, już pomijam te merytoryczne kwestie, o których wszyscy wiemy, ale naprawdę warto głosować na Adama ze względu na to, żeby ten poziom polityki w kraju i w Europie podniósł się znacznie wyżej.
Szanowni Państwo, z tego miejsca pragnę gorąco podziękować w imieniu samorządowców ziemi włoszczowskiej za dwanaście lat marszałkowi województwa świętokrzyskiego Adamowi Jarubasowi. Dziękujemy Ci, Adam, za wszelkie dobro, które czyniłeś, że zmieniałeś nasze małe ojczyzny, że budowałeś te wspólnoty. Wierzymy głęboko w to, że dwudziestego szóstego maja mieszkańcy ziemi włoszczowskiej poprą Adama Jarubasa jako kandydata do Parlamentu Europejskiego. Wierzymy głęboko w to, że odwdzięczą się za wszelkie dobro, za to, co czynił, za to, że jest od nas. Bądźmy razem, idźmy na wybory, poprzyjmy Adama Jarubasa. Adam Jarubas.
Dziękuję serdecznie.